Czy masz problem z łamigłówkami do gry Worms Revolution Extreme? Cześć, jestem Ephrio, a to już kolejny mój film dotyczący gry Worms Revolution Extreme. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Ostatnia już łamigłówka w grze Worms Revolution Extreme. Czas wykopków. Przeciwnik zorganizował zasadzkę i przeprowadził atak z powietrza. Musisz znaleźć sposób na dotarcie do podziemnego składu broni i wymyślić, jak zniszczyć wroga jednym manewrem. Liczę na ciebie, startuję.
Crates galore! Do you reckon the great stone donkey is telling us something? Me too. He wants us to smite our enemies with the weapons he's provided. This lot, to be precise. We're in this together, brother. Victory or you die trying, okay?
Na początku mam tylko dwie belki, z których mogę skorzystać.
Whoa! Wasting my time.
I kolejna belka.
Whoa! Boring.
I teraz belek już nie ma, ale mam UFO i mogę przesunąć pierwszą belkę.
Beam me up. Wasting my time.
Udało się. A niewiele brakowało, a spadłbym na dół. Elektromagnes i ogniste uderzenie. Zaczynam od umiejscowienia elektromagnesu w trybie odpychania. Tutaj. Idealnie pasuje. Mina. I teraz mam dwie miny. Jedną zrzucam na lewą stronę,
Whoa! Fatality!
Wasting my time.
a drugą na prawą.
That's him finished. Boring.
Koniec min. Ale na szczęście mam jeszcze jedną skrzynkę.
This'll do.
UFO. Dzięki temu mogę sobie przedłużyć ścieżkę, tę, którą już sobie zrobiłem z tych belek.
Up.
Mogę się dostać jeszcze dalej.
Wasting my time. Hup.
Bunkrołamacz. To używam tego bunkrołamacza na stokrotce. Idealnie 30 punktów życia. Jedyne, co mam teraz do dyspozycji, to ogniste uderzenie. Mogę sobie co najwyżej
Shoryuken!
oczyścić teren. Pozbyłem się miny.
Boring.
Zostałem w takim ustawieniu, że nie tonąłem. Muszę jednak uważać, mam raptem 5 punktów życia. Woda utrudnia dodatkowo rozeznanie, gdzie się kończy ląd. I używam Bodzi Bee. Trafiam ostatniego wrogiego robala.
Perfect.
Kolba ginie.
Strewth.
That was so brave of me to risk your life like that. We're a team, brother. A goddamn team!
Winners!
Tak oto zdobywamy trofeum Prężny Umysł. Łamigłówka rozwiązana. Dobra robota, Ephrio. W uznaniu twoich niezwykłych zasług przyznano ci złoty medal. Gratulacje! 40 kredytów za 3 minuty 24 sekundy i 33 setne. Kontynuuję.
Nicely done, but don't get complacent. Nature has many cruel tricks up its sleeves. So, stay focused and frightened. Continue to hone the kill skills learned here by beating multiplayer opponents. Or try to earn gold medals in each of the campaign missions.
Okej. Linki do wszystkich moich filmów z tej serii znajdziesz w opisie poniżej. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć!